Twórcownia to miejsce pełne pasji do tworzenia. Spotykają się artyści i pokazują swoją twórczość. Dzisiaj swoje dzieła zaprezentowała Gaba Porabik. Były to kolekcje ubrań oraz torebek. Naprawdę fantastyczne wydarzenie.
MZ, still screaming out that chain gang, whole gang, whole man, old school, young jack, all black.
Moim wielkim marzeniem jest, aby to miejsce żyło sztuką, abyśmy takich spotkań mieli więcej. Mam nadzieję, że to wydarzenie rozpocznie taki cykl, że będziemy spotykać się z różnymi artystami różnych dziedzin i będziemy się wspólnie inspirować.
On them with the tints on 10, fashion about that's on tap, all ready to go and jump in. Never keep it real in the ends, never leave crib or the ends. Me and that kid, you don't even need to pretend. Me ain't like them, never keep it real in my face, I don't part with snakes. Watch them fade from my waves they cut. Life so deep, if you don't teach, don't think it was like I was driving on.
Does anybody even listen to this kind of shit anymore?
What do you mean?
This isn't real music. Hip hop is dead.